Cześć kochani, dzisiaj będzie kaczuszka. Tą kaczuszkę, którą kupiliśmy w tym sklepie azjatyckim, tak, co byliśmy parę dni temu.
Tak, tak, pierwszy raz byliśmy.
Była zamrożona, rozmroziłam, umyłam, obsuszyłam. Waży dwa kilogramy, tam sześćdziesiąt deko. No można powiedzieć dwa kilogramy. Teraz musimy ją ponacierać. Zrobimy sobie przyprawy, którymi natrzemy. Dam może łyżeczkę soli, myślisz?
Tak, łyżeczka będzie dobra.
Łyżeczkę soli. Pieprzu, pieprzu to zetrę, znaczy umielę.
Pieprzu może być dużo.
A z pół łyżeczki, nie? Zawsze można później posypać.
Ale
Troszkę czerwonej, słodkiej papryki damy.
my zawsze, tak, my zawsze na oko robimy i zawsze nam smakuje.
Wszystkiego po trochę. I troszkę majeranku, no tak z łyżkę. Majeranku to dużo.
O, majeranku dużo.
I mieszamy. I tym mazidłem, znaczy tym, tym, jeszcze nie mazidłem, bo ja tu troszkę oliwki chyba dam.
Tak, tak, zawsze oliwkę dajemy, czy oleju, co lubicie.
Oleju. Troszeczkę, żeby to mazidło takie powstało.
No i ja ją zaraz wysmaruję.
I tym zaraz będziemy. Ja natrę.
Dasz?
Tak, tak.
Okej, kochani.
Tylko muszę wszystko połączyć z sobą, wiesz, wymieszać tą sól.
Zawsze ja smarowałem, no ale
Jest okej, ty nagrywasz, ja to zrobię.
żonka dzisiaj się poświęci troszkę.
O. I całą kaczuszkę natrzemy tą przyprawą.
W środku też, jak zostanie troszkę.
Tak, tak, tak. W środku też. Najpierw całą tak w koło ponacieram.
Pleców nie trzeba, bo
O, wszystko ponacieram.
niekoniecznie, bo to wszystko spłynie później.
Nacieramy calutką, ile wystarczy.
Ile się da.
Teraz na plecki też nacieram.
Mm. Dawno żeśmy nie mieli kaczki.
No nie było jakiś czas. Jakoś u nas te kaczki teraz mało ich jest i jakoś drogie są.
No nie wiem, to jakiś czas, kochanie, to było chyba z rok czasu może, nie?
I to resztę do środka też dam.
Ostatnio.
O!
Tak, tak.
Teraz to do środka. To, co zostało.
Bo dzisiaj będzie kaczka, zdradzamy tajemnicę, czy jeszcze nie?
Tak, z owocami.
Dzisiaj nie będzie z kaszą gryczaną, jak ja uwielbiam, tylko z owocami.
Zaraz zobaczycie jakimi.
Bo jak z kaszą robimy, to później długo trzeba ją zjadać. Z tą kaszą, z tym wszystkim, a z owocami to prawdopodobnie za dwa dni zjemy.
Dobrze. Kaczuszka natarta, zostawiamy ją teraz tak gdzieś na godzinkę. W temperaturze pokojowej, a ja przygotuję sobie resztę. Kochani, a to będzie nasze nadzienie. Mamy sześć suszonych śliweczek. Wystarczy. Jedną gruszkę i jedno takie duże jabłko. Ale ja jednak zdejmę skórkę. Można dać ze skórką, ale my zdejmiemy. To już są nasze lokalne jabłuszka, soczyste. Patrzcie. Twarde. No muszę je poobierać. Wyciąć właśnie te, te nasionka, obrać ze skórki.
Kochani, ale jak lubicie ze skórką, to róbcie ze skórką.
Można dać ze skórką, ale my wolimy bez, bo to później.
Tylko nie mówcie nam od razu, że tak się nie robi.
Ale ja muszę spróbować jabłuszko, jak smakuje. Mm.
Każdy robi jak lubi.
Lekko kwaskowe, fajne.
O, to będzie dobre.
Mm, super.
Pobieraj, kochanie, i za chwileczkę zobaczymy wszystkie owoce, które pójdą do środka.
Mm, mm, mm. Jabłuszka przekroję tylko na pół. I wrzucam sobie do miseczki. To będzie się piekło u nas około trzech godzin. Gruszeczkę też na pół. My lubimy miękką kaczkę, także będziemy piekli około trzech godzin. I zaraz nadziejemy sobie kaczuszkę tymi owocami. No, kochani, minęło jakieś trzydzieści minut, jak ta kaczuszka sobie tam odpoczywała.
Godzinę to my nie potrafimy czekać.
No nie, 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 bo jeszcze piec się nagrzeje, zanim to wiesz, wszystko pójdzie do pieca, to będzie godzina.
No i upychamy.
Wszystkie te owoce wpychamy, a coś się nie zmieści, to potem sobie podpieczemy, czy damy sobie koło kaczuszki.
No to i tak jeszcze owoców dołożymy.
Dobra, śliweczki muszą być.
Śliwki, tak, tak, śliweczki.
Gruszeczki, jabłuszka. Ja myślę, że akurat. Może za duże kawałeczki dałam, wiesz, by były mniejsze, to bym więcej włożyła.
A, nie szkodzi.
A! Wykałaczkami tylko zepniemy, co jest tutaj skórki. O, jest. Chyba będzie akurat.
Mm.
Śliweczkę to tam wsunę do środka.
Znowu kaczuszka. Miałem sprawdzić, kiedy ostatnio robiliśmy, ale, ale z rok będzie albo więcej.
No, z rok czasu chyba nie jedliśmy. O, akurat, zobacz, wszystko zmieszczę.
Okej, to dobrze. To dobrze wymierzone było.
Powpycham. Powpycham wszystko. Oj, wypada mi, ale ja to po... O, zobacz, da się spiąć.
Perfekt.
Teraz tylko wykałaczka. A, ale jeszcze o czymś byśmy zapomnieli. Ręce, ręce muszę wypłukać.
O, tak, tak, tak. O, kochani, patrzcie, tu właśnie stoi.
Rozmarynu gałązkę. Prawie bym zapomniała.
Musi być.
O, taką jedną gałązkę utniemy, ale wypłukam ją, bo był na balkonie. Jak jakiś kurz tam.
Rozmaryn.
No i teraz do jeszcze włożymy taką gałązkę rozmarynu.
Mm. Mm-hmm. Taki świeży, najlepszy.
I teraz wykałaczki i spinamy.
Jeszcze mięciutki taki, no.
Rozmaryn, tak.
Mhm. Tak, tak, taki świeży to taki fajnie miękkie te listki ma.
Fajny, fajny kupiliśmy. Pospinamy delikatnie tą kaczuszkę.
Listki czy źdźbła, ja nie wiem, jak to się nazywa nawet. A nie szkodzi.
Tak, żeby nam się to nie rozlasło. Tak odrobinę. Tak zepniemy, a potem jeszcze i tak nitką to poprzeplatam.
Mhm.
Tylko tak, na razie tak.
Pachnie już, no. Rozmaryn się dotknie, to od razu pachnie, tak jak bazylia.
Ej.
Stoi to stoi, ale jak się tylko dotknie, zaczyna pachnieć.
Jeszcze tutaj jeden. No jabłuszko chce uciekać nam.
Nie szkodzi, nie ucieknie, kochanie.
Ale nie, nie, bo ja później to jeszcze, jeszcze tu dam jedną może. Gdzie moje są?
Wystarczy, nic się nie będzie działo, to są owoce.
A nic, kochanie, poradzimy sobie tak.
To nic się nie stanie. Mmm, piękna kaczuszka. Pierwszuszka. Pierwszy raz z tego sklepu właśnie kupiliśmy i jesteśmy ciekawi, jak będzie smakować.
Teraz potrzebuję. O tak.
Ale kanadyjska kaczka, tutejsza.
Utnę sobie kawałek tej, tej, tej nitki.
W azjatyckim sklepie kanadyjskie kaczki.
I teraz tylko sobie poprzeplatam tak, żeby dla pewności. Dla pewności jeszcze sobie tą nitką tak zrobię.
Będzie ładniej wyglądać, przyzwoicie tak.
No i tak trochę ściśniemy, nie za mocno.
Mhm. Fajnie, fajnie, tak.
Tak delikatnie.
Elegancko.
Te skrzydełka chyba włożymy jakoś pod spód.
A pod spód się wkłada, tak. Zawija się pod spód.
Czekaj, ach, zwiążę tak, no. Supełek to i tak się później rozwiążę.
Ale to ja będę musiał może zrobić, kochanie. Dasz radę?
No spróbuję zaraz. Tu obcięłam. Ja jeszcze bym chciała związać te, o.
A wiesz, jak to się robi? To skrzydełko się wkłada w ten sposób, w ten sposób pod spód.
Myślisz, że te nóżki tak związać? Tak, ale powiedz mi, czy zwiążemy te nóżki?
Nie, nie trzeba.
Zostawiamy tak luźno?
Tak, zostawiamy.
Dobrze, to wygląda ładnie.
Puszczyk tam będzie spływał. O tak, do przodu i pod spód.
Ups. O tak.
Delikatnie, żeby nie połamać.
No, coś takiego. A co z tą skórą?
Pięknie.
Zostawiamy, ona się wytopi.
Zawiń pod spód, tak, pod spód się zawija.
Tak, do środka. No i przekładamy za chwilę do rostera.
Ja uwielbiam.
Piec się nagrzeje za jakieś piętnaście minut i leci do pieca.
Uwielbiam.
Ale jeszcze dodamy odrobinę tłuszczu, troszkę może wody, ale to za chwilę. Kochani, do rostera daję, o tak, z cztery łyżki wody. Dla pewności, żeby się nie przypaliło. I teraz lecę z kaczuszką. I kaczuszka. My będziemy piekli w tym naszym rosterze. On jest taki do indyka, ale do kaczki też może być. I nagrzewamy piec za chwilkę. Ojca trzeba popłukać.
Pięknie wygląda, kochanie.
Ale jeszcze ją popryskam teraz.
Dzisiaj ładnie sprawiłaś, będzie taka ładna, równiutka.
Teraz delikatnie tylko olejem jeszcze popryskamy z góry. Tak delikatnie. I będziemy piekli w dwustu stopniach pod przykryciem na razie godzinkę.
Nie ruszając.
Tak, idę po przykryciu.
Po godzinie sprawdzimy, będziemy zaczynać polewać, jeżeli będzie potrzeba.
Tak. Godzinę w dwustu stopniach pod przykryciem.
A potem zobaczymy.
O, o. Widzicie, nawet mnie zobaczyliście, patrzcie.
A, o, odbijasz się.
Tak, w tym jestem. W przykrywce.
<laughs> Okej.
Leci do pieca, kochani.
Zobaczymy się za chwilę. Oj, kochani, sprawdzamy kaczuszkę. Minęła godzinka. Zobaczcie, nic się nie dzieje. Tłuszczyki puściła.
Kochanie, dzieje się, dzieje.
Wow, wow, wow.
Pięknie, pachnie.
Ja myślę, że teraz zmniejszymy temperaturę o jakieś dwadzieścia stopni na sto dziewięćdziesiąt i pieczemy następną godzinkę.
Mm. Ale, kochanie, musimy polewać.
Jeszcze nie. W międzyczasie może tak za pół godzinki zobacz.
Nie?
Nic się tu nie dzieje.
No ale popatrz, ile tłuszczu już tam na dnie jest.
No to za pół godzinki będziemy polewać.
Musimy polewać.
Ale zmniejszam temperaturę z dwustu na sto dziewięćdziesiąt.
Będzie lepiej smakować.
No i kochani, minęły dwie godziny, a nasza kaczuszka piekła się pod przykryciem. A teraz odkrywamy i dopiekamy. Ja myślę, że około jeszcze godzinki.
Kochani, ta kaczuszka tak pięknie pachnie.
Ale trzeba ją podlać troszkę.
Popatrzcie tylko. Już pięknie mięsko odchodzi.
No ale teraz musimy ją podpiec, zrumienić. Nie wiem, ile to potrwa, czterdzieści pięć minut.
Jeżeli mięsko odchodzi, to znaczy
Że prawie gotowa, ale nie. My lubimy taką miękką.
potrzebuję teraz podpieczenia.
Wkładamy teraz na dwadzieścia minut i tak będziemy co dwadzieścia minut polewać. Kochani, nasza kaczuszka piekła się dokładnie trzy godziny, gotowa. Wyłączamy, a teraz coś sobie do niej przygotujemy. Patrzcie, jak pięknie wygląda. Taka podpieczona, piękna. Kochani, na patelni podgrzewamy dwie łyżki masła. O, dajemy grzybki, twoje ulubione shiitake. I podsmażamy. No i kochani, kaczuszka gotowa. A teraz przygotujemy coś do kaczuszki. Kochani, do kaczuszki podsmażamy grzybki shiitake. Wrzucamy takie małe ziemniaczki. Wcześniej podgotowane dziesięć minut. Podsmażamy. Ale musimy przyprawić, bo ani w ziemniaczkach, ani w grzybkach nie było soli. Dodajemy sól. Pieprz.
I jeszcze coś. Wzięliśmy czosnek, jeden duży ząbek czosnku i szczypiorek. I to wszystko tak podsmażymy dosłownie dwie minutki. No i kochani, grzybki, ziemniaczki gotowe. Patrzcie, jakie piękne. O, jeden grzybek mi upadł. A do tego nasze buraczki z naszych przetworów. Smacznego, kochani. Za chwilę będziemy próbować. Mhm. Mhm. Oj, kochani, a te owoce są przepyszne. Mm. Mm, jak dobre. Smacznego, kochani. Mm. Do następnego, ale pyszne.
Mhm.